Cześć, tu Mikas sto sześćdziesiąt, a to pierwszy już od, pierwszy odcinek z gry Lego Hobbit. Oczywiście pierwszy, tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku z Gwiezdnych Wojen. Y, odcinków powinno być więcej, zależy oczywiście od ilości subskrypcji. Ja cały czas dziękuję koledze, który mnie subskrybuje, y, więc już przejdę do gry.
My dear,
Filmik nie będę przeszkadzał.
you asked me once if I had told you everything there was to know about my adventures. It began long ago, in a land far away to the east. There was the city of Dale, peaceful and prosperous. For this city lay before the doors of the greatest kingdom in Middle-earth, Eriador, the stronghold of Thror, king under the mountain, mightiest of the dwarf lords. His line lay secure in the lives of his son and grandson. All would pay homage to him, even the great elven king, Thranduil.
Więc tak, ja już to przechodziłem kiedyś, więc idę do celu. Gra ma jedną fabułę z filmu, jeśli ktoś oglądał. Polecam tą grę, zwłaszcza dla tych, którzy jak, y, interesują się grą Lego Ho-, y, filmem Hobbit. Trzy części są. Y, film jest y, tą samą fabułą, która gra, gdzie mamy odzyskać ojczyznę. No krasnolud ja zaraz zbuduję. Y, tutaj nie to. Otworzę podpowiedź. Mamy wyświetlić koło postaci. Wyświetlam. Trzeba nacisnąć kwadrat. Yy, więc ja już przechodzę dalej. Wezmę Thorina.
Yy, gra jest dosyć interesująca. Powiem, że nawet wciąga, jak się gra w nią dosyć więcej, tak jak to w inne gry niektórzy już grają na przykład, nie wiem, cztery godziny na dzień, to potem się można bardzo wciągnąć. Tu nam widzę zamknęli drogę. Czy ja mogę jakoś to otworzyć? Chyba rozwalając to tylko. Albo tu mogę rozwalić to i coś może zbudować. Tak, tak, chyba to. Ogólnie dam wam taką podpowiedź, gdyby ktoś z was grał. Tutaj potem, jeśli widzicie tutaj taką tabliczkę, to są podpowiedzi odnośnie gry. Czasami się przydają, czasami nie. Zrzucimy im jedzenie. Niech się najedzą. Ja im dziękuję za przejście. Więc tak. Yy, tutaj muszę, widzę, to popchnąć. Jak to popchnę, to to się przewróci i będę mógł, widzę, wskoczyć tutaj. I teraz on to zrobił, to ja zrobię hop, hop i hop. Otworzymy sobie przejście. Gra jest bardzo interesująca, jak widzicie. Yy, yy, koszty gry, jeśli ktoś by zamawiał z internetu, drogie nie są. sto złotych, tak jakoś. Tu będziemy musieli wykuć chyba coś, z tego co widzę. Bo kowadło tak sobie by nie było postawione. Więc ja już wiem, co tu mam zrobić. Wezmę siekierę i zniszczę to wszystko tutaj. Poniszczę trochę, pozbieram skrzynia diamentów, o. Yy, poniszczę wszystko, co mogę, bo tu potem wypada kasa, wypada, wypadają różne przydatne rzeczy, typu na przykład rubiny, klejnoty jakieś. Yy, tu do jakiegoś ciasnego przejścia mogę wejść, ale to niepotrzebne. Tu w kowadle mi podpowiedzi dają też. Ja będę tu wszystko teraz niszczył. Yy, oj, coś się dzieje niedobrego.
Yy, tutaj mogę do jakiegoś ciasnego przejścia Lego wejść. Przejdę tutaj. Yy, dojdę do góry pewnie, tak, dojdę tutaj. Zasnął. Bardzo miło. Yy, pozwoli mi, wie... Wtedy pozwoli mi otworzyć to. Tu się lawa powinna przestać lać. Ja zejdę na dół. Yy, I teraz tu się coś stało. Tak, tu się coś stało. Przepaliło się złoto. Yy, ja już wiem, co tu będę miał chyba zrobić. Pozbierać to złoto. I tak. Yy. Kowadło jest od tego, jak już wam pokazuję. Yy, żeby stworzyć tak to, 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 to i to. Już wam pokazuję, co teraz będzie się działo. Filmik z wykuwania. Dam OK. I teraz muszę, jak widzicie, naciskać X, trójkąt, X, teraz leci kółko, kółko i już. I zobaczcie to. Booms. I nie wiem, jak to możliwe, ale z jednego klocka wykuł się cały klucz po jednym jakimś dużym uderzeniu młota. To jest bardzo dziwne. Wszyscy pewnie w komentarzu potwierdzą. I tak powiem wam, że cały czas czekam na subskrypcję. Jedna osoba mnie cały czas subskrybuje i nie, nie wiem, czemu nikt mnie nie subskrybuje. Ale to już od was zależy. Wy, wy, wy róbcie co chcecie, bo może wam się to nie podobać, ja się wtedy nie wtrącam. Dam mu o flet, no to się dam mu flet. O, i zobaczcie teraz, bardzo fajne. On nam zagra taniec. Jakiś dziki ten taniec. Teraz będę chyba go miał, tak. On nam się udzieli. I tu mam, jak już widzę, rozwalić rudy. Mm. To jest bofur. Weźmiemy bofura i bum. Pozbieramy kamienie i miedź. To jest chyba tak, to jest miedź. Bum, w środek. Spróbuję trafić. Ok. I ok. Rozkułem. Yy, tu jeszcze miedź lata. Bum.
Rozwaliłem. Co tu mam zrobić? Właśnie nie widzę za bardzo, ale chyba wiem. Rozwalić to i pewnie tak, coś tu zbudować. Tak, najwyraźniej to. Już wam pokazuję, co to jest. Bardzo fajny bajer. Otóż musicie mieć potrzebne rzeczy. Ja w większości nie mam oczywiście. Mm. Ja tu pozbieram rzeczy. Yy, jeszcze desek trochę mam. Przy okazji linę potrzebuję też mam. Yy, za mało wszystkiego. Poniszczę, co tu mam. Yy. Czy już mogę? Tak, już mogę. Mm. Teraz opowiem wam, że potem jest taki dylemat, żeby to wszystko znaleźć. I już wam, jak, ja już wam pokazuję. O, budujemy coś. Więc ja się już z wami żegnam. Ten odcinek, no niestety wyszedł krótki, ale ile można nagrywać, więc ja się z wami żegnam. Odcinek drugi będzie pewnie jutro, więc na razie, do zobaczenia i cześć.